Siemanko, witam wszystkich bardzo serdecznie z gry, uwaga, zakręt, czyli Curve Favor. Yy, nawet denerwująca czasami gra, ale myślę, że da się przeżyć. Ja jestem ten czerwony i o to tu chodzi, żeby zablokować swoich przeciwników. Yy, jest nas dosyć, dosyć sporo, że tak powiem. I za, <laughs> za dobrze nie umiem właśnie w to grać. Niedawno zacząłem grać, ale myślę, że no, mam dwa punkty i gramy do pięćdziesięciu. No, a myślę, że będzie epic. Dobra, to zaczynamy pitolić tutaj w moim kanale i w ogóle. Yy, pewnie długo widzieliście filmów i w ogóle. Yy, tak, kurde, no i znowu mnie blokli. Ale szczerze mówiąc, są wakacje. Już po szkole, już jest połowa wakacji, szczerze mówiąc. Czy już szybko wam to minęło? Bo mi tak. Yy, I no. I myślę, że będę teraz częściej wrzucał filmy. Myślę, że cykniemy może z dwie rundy, jeśli mi się uda. Myśl, myślicie tak? Ja też tak myślę. Jeśli mi się uda, to jeszcze może dzisiaj wrzucę jeden film. Jeśli mi się uda. Mam taką nadzieję, że mi się uda. No, no dalej. No. Więc ogólnie trzeba zablokować swoich, tu mamy punktację, jestem wojną. Widzimy, tutaj jest same questy. O, jeden odeszedł, to jest nas raz, dwa, trzy, cztery, pięciu. I wygrał rundę. Za rundę jest cztery punkty, nie, pięć, bo jest nas więcej. Pięć punktów za wygraną rundę, a ja jestem ten czerwony. Tak. No i gramy. Myślę, że chociaż wygram jedną rundę. Znaczy, myślę, że wygram całą grę. Tak szczerze mówiąc. Dobra, to ja się skupiam. Dobra. Tam nie ma szans. Kurde! Ale spitoliłem. Osiem punktów mam. Ja nie mogę, mogłem to tak się iść. Ale fail. Dobra. Muszę się... Muszę się... No i już dwóch odeszło, czyli nas jest już czterech. Tak, czterech. Muszę się jakoś zmotywować. Ale piczka. Kurde, no dwa punkty dostałem, to mam dziesięć.
No, coś nie za fajnie. Polecam tę grę. Oczywiście link będzie w opisie do tej gry. Jest bardzo fajna. Gra na przeglądarkę. Jest bardzo fajna. Bardzo, naprawdę polecam. Yy, dobra. Tak. Yy, I czemu inna gra niż Minecraft? Ponieważ postanowiłem sobie zmienić trochę grę. Więc, więc teraz ta gra. I myślę, że będzie często na kanale. Tak. Yy, I też planuję serię z Minecrafta. Trochę dla odmiany inną. Yy, tak, dla odmiany. Yy, to będzie seria, zobaczcie, zresztą sami. Yy, ona będzie niedługo, naprawdę niedługo. Już, no i ten gościu. Jest! Wygrałem! Oh yeah, Wojodo win the round. Jest! Dobra. Plus pięć punktów, czyli już mam piętnaście. Na razie jestem ostatni i to chyba nie za fajnie wygląda, nie? Co nie? Poprawimy te staty? Tak, poprawimy. Mam nadzieję, że poprawimy, więc nie wiem właśnie, co ten bon daje. What the fuck? Co ten bon daje? Nie mam pojęcia. Jest czyszczenie mapy. Jest, dobra. Patrzcie na to, patrzcie na to. I to im da takiego speeda, widzicie? Patrzcie, tu jest, jest, wygrałem! Jest, jest, to już mam dwadzieścia punktów. Oh yeah! Dwie rundy z rzędu. Jej! Kurde, ale fajnie. Dobra. Dobra, lecimy. Dobra, le, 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 lecimy. O dobra, nie za fajnie to wyglądało. Ty patologia to. Kurde, ale się, ale się zrobiłem, ale faila, chciałem jeszcze wydriftować. Kurczę, że mi się chciałem czerwono włącza. Dobra, mm, musimy to ogarnąć. Dobra. Ale mam przechlapane. Kurde, ale się zrobiłem. dwadzieścia sześć punktów. Dobra. Oj, coś, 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 coś nie widzę tego fajnie. Ludzie. O, chciał to ładnie zrobić, no. No. Próbowałeś, ale ci się nie udało. Dobra, widzimy, że... A czemu jest niebieski? Myślałem, że będzie ten pomarańczowy już. Dobra, na razie dwie rundy wygrane mam. Czyszczenie mapy? Czyszczenie mapy? Bierzemy.
Patałachy. Patałachy. Dobra. Ym. Czyszczenie mapy? O, i to daje nam speeda. Zielone to daje dla nas, a czerwone daje dla przeciwników. Tak. Czerwony dla przeciwników daje. Dobra, zostałem sam na sam, że tak powiem. Z tym gościem. O nie, o nie. U, fajnie, dobra, fajnie. Ojej, oj. Kurde! Ale zlamiłem! Mm, fail. Oj, nie wiem, czy nam się uda cyknąć dwie rundy, ale nas widać, będzie to part jeden. Zrobię, widzimy part dwa. I to jest taki probonus, to im zmienia klawisze. Y, to w przeciwną stronę im daje klawisze. Czajcie bazę, czaisz, czajcie to. Kurde, wziął dla mnie speeda. Lol, lol. Dobra, ogarnąłem. To jest takie mm, zarypiste. Dobra, ogarnę. I ogarniam. Je, Wojodo win! Jest! Dobra. Cykniemy tą rundę i kończymy. Bo muszę zrobić jeszcze wiele, wiele, wiele innych ważnych spraw. Tak. Mianowicie nagrać coś dla was. Kolejny party. Tak. Dla was specjalnie. Yy, się poświęcam. Się poświęcam. I zlamiłem to. Wiem. Ja to, ja to zlamiłem. O ludzie. Dobra. Kurde. Coś mi słabo teraz idzie, wiecie? Myślę, że następna runda na następnym odcinku będzie lepsza. Tak myślę. Yy, oj, chyba zajmę ostatnie miejsce, szczerze mówiąc. Wiecie? I oni tutaj to zlamili. No już nie mają wyjścia. Kurde, coś mi się klawisz, klawisz zaciął. Kicha. Ajajaj. Muszę awansować na lepsze miejsce. Muszę tą wygrać rundę, to mam jeszcze szansę na zwycięstwo. Szczerze mówiąc, naprawdę. Ziomeczki, ja to muszę teraz wygrać. Trzymajcie za mnie kciuki. Trzymajcie. Trzymajcie. Proszę. Proszę, trzymajcie.
No nie, no nie. Ziomeczki! Ale lamie. Ale myślę, że jedna runda na jeden odcinek wystarczy. Kurde. Plus trzy. Dobra, ym, dobra, wygram. Koniec. Y, akurat mój czas się też kończy. Yy, to ja myślę, że fajnie, że chyba dla was nagrałem. Co nie, co nie myślicie? Tak? O, plus dziesięć końców. Dobra, ja się z wami żegnam. Siemanko. Bardzo wam dziękuję za oglądanie tego odcinka i widzimy się w kolejnych odcinkach, czyli w part dwa. Siemanko, z tej strony był Minecraft Blue. Yy, Wojedo, subskrybujcie, łapkujcie.